Hej, w poprzednim odcinku wystrzeliłem rakietę, która ma przelecieć obok Eve, porobić badania i wrócić. Jak widać, perycentrum planowane jest trochę inne niż było na poprzednim filmie, bo gdy włączyłem grę, okazało się, że nie zapisało się, że już rakieta była na kursie na Eve, ale to odrobiłem i nawet szybciej poszło niż przy nagrywaniu. W zasadzie to mógłbym sobie teraz zapisać grę. Dobra, zapisałem i już w zasadzie mogę przyspieszać czas. Najpierw przylecę tutaj i po prostu zrobię badania trochę dalej od planety. Wezmę je do tego... Aha, tylko Science Juniora. Chwila, ja wziąłem Science Juniora w ogóle? Tak. Zapomniałem, że nie będę go mógł jakby zresetować. No ale dobra, trudno. Okej. Quick save, tak jakby co. No i dobra, jeszcze przyspieszę. Liczę, że... Dobra, mam prąd. Okej, robimy pierwsze badania. Science Juniora zrobię zaraz, bo... No wolę go zrobić... Znaczy wolę zrobić z nim jego badanie bliżej planety. Tak, no będzie więcej punktów nauki. Dobra, to sobie schowam do tego kontenera. Znaczy no. Do pojemnika na wodę. Ojeju, ale fajnie widać. Zrobię sobie fajne screeny. Chwila. Tak, jakby co, to może się ustawię i zrobię screena, bo może użyję do miniaturki. Znaczy zobaczymy. Nie wiem, w ogóle chyba podczas tej misji zrobię dosyć dużo screenów. No i tu zrobię science... Znaczy te, maś. Jeju, przejęzyczam się i trochę mówię Science Junior zamiast maś. Ale dobra. Termometr. Barometr. I nie mam sygnału. Ale dobra, to chyba nic się nie dzieje. To zaraz będzie.
Udało mi się chyba zrobić manewr, znaczy dwa manewry w zasadzie, na które liczę na to, że będzie mi w ogóle wystarczyć paliwa. Zapiszę sobie grę. No. Jeden. Dobra, niech będzie już kapslokiem. No i spróbuję to wrócić, ale boję się, że na ten drugi manewr nie będę miał paliwa. No jeszcze muszę mieć oczywiście, żeby... Muszę mieć jeszcze na wyhamowanie. Ale to też mogę sobie użyć, że tak powiem, atmosfery. No znaczy, no po prostu wyhamować w atmosferze. Mam przecież tarczę ablacyjną w tej sondzie. To może się nie spali. A nawet jak będzie na kilka wejść, to też nie jest problem. I tak. Dobra, zrobię już pierwszy manewr. Okej. Przyspieszę sobie czas w ogóle, bo przecież można. No. Zrobiłem już ten manewr, tylko trzeba jeszcze skorygować tamten drugi, bo może inaczej. O, tak będzie najłatwiej. O, super. Chyba się uda wrócić <laughs> nawet. Tak. Chciałbym być już ustawiony na przelot przez atmosferę. Tylko pewnie będę robił później poprawki trochę. O! Było, już prawie. Jest. Dobra, niepotrzebnie. Dobra, to zrobię poprawkę po prostu. Chyba wystarczy mi paliwa, więc jest dobrze. W ogóle wiem, że nie nagrywam Undertale, ale dzisiaj czy wczoraj, nie wiem kiedy wstawię ten film, ale no 15 września są po prostu już siódme urodziny Undertale.
Liczę na to, że kogoś to z moich widzów obchodzi w ogóle. W ogóle trochę beznadziejnie, że wziąłem ten silnik, bo on ma dosyć niski ciąg, tylko jest chyba dosyć wydajny, więc... Dobra, myślałem, że w złym momencie włączyłem. Sobie czas przyspieszę. Już powoli chyba tracę sygnał, ale... Znaczy, jest trochę słabszy, ale jeszcze mogę kontrolować sondą. O! Szczerze mówiąc, myślałem, że ta próba powrotu będzie bardziej przypominać cyrk jakiś. Może tak. O, dziękuję. Dobra, to poprawię jeszcze może... Nie wiem. Mogę zmniejszyć maksymalny ciąg temu silnikowi. No zostawmy. I tak. O, będzie super. Ja zapiszę sobie teraz, quick save'a zrobię. I gdy przyspieszę sobie czas i będę hamował już silnikiem, gdy podlecę na Kerbin. Znaczy no już, gdy tu będę gdzieś. Nie wiem, w jakiej ja prędkości będę leciał, ale pewnie za dużej, żeby wchodzić w atmosferę, więc... Znaczy, może sama sonda się nie spali, ale... No po prostu, żeby nie było tak, że ja przelecę przez atmosferę i sobie polecę gdzieś tam dalej na orbitę Słońca. Słabo by było. Dobra, nie zrobię całego manewru, ale trudno. Postaram się nie spalić po prostu tej sondy. Szkoda by była, bo ma fajne badania na pokładzie. W ogóle kasę dostałem. Przyspieszam czas oczywiście. W ogóle już rok i 71 dni ma ta misja.
No i skończyło się paliwo. Teraz w zasadzie niedużo mogę zrobić, ale no może się uda. No nie wiem, chyba już muszę to odczepić. Antenę złożę. To raczej... No tak, to już niepotrzebna jest. I te wszystkie spadochrony dam, żeby się otworzyły. Jakby, nie wiem, no z przeciążenia to się nie... No nie straci przytomności, no ale... I tak... Mam prąd. Kurde, prądu nie mam. Chwila, obrócę sondę jeszcze, żeby się prąd naładował trochę. I tak podlecę. No, prawie całość się naładowała, to jest dobrze. Ojeju, stres trochę, bo w sumie naprawdę szkoda by było, gdyby ta misja się nie powiodła. Ojeju, lagi są trochę. Coś się spala. Aha, ta antena się spaliła już. Ale dobra, udało się, udało się. Jak na razie się udaje. Tak! Mamy to. Spadochrony zaczęły obracać te sondy i w ogóle mam nadzieję, że one wystarczą, ale... Najwyżej tarczę ablacyjną się odrzuci. Ale jeju, ja tak się naprawdę bałem, że no nie wyhamuję. Tylko tak problem jest, że w górach ląduje. Chwila, chwila, to dam inną wysokość do otworzenia się spadochronów. 5000, tu dajmy 2500, a tam na 1000 metrów. Dobra. Już nawet jak ta sonda tak dziwnie się obraca, to nic nie robię. To nawet nie ma co. Jest, dobra. Jedyne co, to ta antena się spaliła, ale cóż, trudno. To co najważniejsze, to przetrwało. Ja może już wyłączę się, to znaczy no mikrofon i przyspieszę czas. Ale to chyba będzie krótki odcinek w zasadzie. Tak mam 12 minut nagrania.
Tylko wcześniej jeszcze miałem kilka. No nie wiem, zobaczymy. Chyba że coś jeszcze zrobię. Ale to też zależy od kontraktów. Dobra, to jak mówiłem, się wyciszam. W sumie ciekawa roślinność na tej łące. Fajnie wygląda ten mod, tylko że kwiaty są rozmiaru sondy. Ale dobra, jak widać udało się wylądować szczęśliwie. Kurczę, jestem tak zadowolony, że ta misja się udała. Nawet jak w dwóch odcinkach to jednak. I dobra, zaraz zobaczymy, ile punktów nauki. Tylko, jeju, co to tak długo w sumie się ładuje? Aha, dobra. No już jest dźwięk to. No. 4, jeju. 434 punkty nauki, no nieźle. Oczywiście kontrakt się udał. O. W zasadzie mógłbym zrobić ten kontrakt kiedyś w następnym odcinku i w zasadzie, żeby coś w tym jeszcze było, to teoretycznie mogę to. Trajektorii, dobra. To łatwe będzie z tym nerwem. Jeszcze mógłbym popatrzeć na nowe części. A, tylko nie wiem, czy to mi się przyda. A, przyda się, bo będę miał Nie, to nie to. Tak, wezmę sobie to. I na silnik nuklearny nie mam punktów nauki. Ale przy okazji robienia tego kontraktu z tym silnikiem atomowym mogę zrobić też badania i wysłać. W sensie, że z orbity Słońca. Wezmę sobie Science Juniora, termometr, barometr i maź, prąd oczywiście, znaczy no baterię. I antenę. Nie wiem, to chyba będzie wystarczyć, co nie?
Tak, trochę boję się przyspieszać czas teraz, bo ta rakieta jest, no, dosyć niestabilna, jak widać. W ogóle nie wiem, czemu tego taśmą nie posklejałem. Ale trudno już. No właśnie, zaczyna skręcać. Chwila. Bo ten silnik ma wektorowanie ciągu, mam nadzieję, że tak to się nazywa. Więc mogę sterować. Widać, ta dysza się rusza, no. Dobra, o, już apocentrum w kosmosie. Szczerze mówiąc, myślałem, że ten silnik da więcej, ale no trudno. Jeszcze włączę te trzy boostery, Jezus Maria. Nie no, to muszę coś zrobić z tym, bo no to szczerze mówiąc, coś się nie udało. Cofnę ten lot i dodam koło reakcyjne chyba, bo no nie zrobię tego kontraktu chyba bez niego po prostu. Przy okazji jeszcze mogę dodać taśmę, by móc przyspieszać czas. Tak? Nie. Chwila, chwila, bo...
No. To trzeba przez staging? Aha, bo ja mogę go włączyć i później zrobić test. Dobra. On ma dosyć niski ciąg niestety, ale... Nie no, to tak to mogę. A co to? Tak, dobra. O, Mun mi trochę pomoże. Dobra, dziękuję bardzo. Jest. Chwila, przelecę obok Muna, tylko mam nadzieję... Nie, nie rozbiję się obok niego. Znaczy o niego. Tylko laga mam, ojoj. Jest. Dobra. Uciek. Jeszcze... Dobra. Run test. No i zrobiłem kontrakt. Jeszcze zostaje mi zrobić te badania. Dobra, póki jestem blisko, to zrobię to i wyślę. Chwila, w kierunku słońca może ustawię to. Udało się? Okej, udało się. Log pressure data, jeszcze to wyślę. Udało się. I teraz muszę czekać, aż mi się naładują baterię, ale sonda jest w kierunku słońca ustawiona, więc... To mógłbym szybko. Transmit data.
Log temperature, transmit data. Okej, to chyba zrobiłem, tak? Tak, mógłbym jeszcze... Nie, nie mógłbym. No to w zasadzie, jeśli chodzi o tę sondę, no to wszystko by było. Już ją tak zostawiam na zawsze. Chyba żebym ją spalił w atmosferze, bo też mogę, ale to... Dobra, nieważne. Zrobiłem już wszystko, co chciałem w tym odcinku, więc dzięki za oglądanie. Zobaczymy tylko, czy mogę silnik odblokować. A... Szybko, szybko. Mogę, super, dziękuję bardzo. Dzięki za oglądanie. No i do następnego odcinka. To jeszcze powiem, że prawdopodobnie znowu polecę na Eve. Tylko zrobię orbitę i spróbuję to zrobić w jednym filmie. No to pa.